Jest!
Dzień dobry, a ale zobacz, zobacz Kuba, z tyłu jest kot.
Dzień dobry.
O tu, widzisz?
Widzę. A jak pilnie obserwuję.
Żywy kot. Tak, tak.
<laughs> No to zaczynamy, Josiu.
To jest Stefan.
Ogr- <laughs> Ogromnie ci dziękuję, że przyjęłaś nasze zaproszenie. Bardzo się cieszę, że do nas dołączyłaś.
No,
I widzę, że słyszymy się i widzimy.
przyjemnością, przyjemnością, przyjemnością.
Bardzo się cieszę, więc no, rozmawiam dzisiaj z podcasterką, więc mam jakiś zarys pytań, ale wątpię, żeby coś z tego było. Zaczynamy. No więc w waszym opisie jest, jest takie, jest takie hasło: próbujemy oswajać wszystko, co tylko da się oswoić.
No dawaj, dawaj.
Wy razem z Szymonem Majewskim jesteście osobami popularnymi bardzo w Polsce, więc chciałem zapytać się, skąd odwaga do takiego głośnego mówienia na trudne tematy, bo poruszacie bardzo trudne.
Wiesz, jak to, to, to jest po prostu tak, że my jak się, kiedy się spotykamy z Szymonem i kiedy sobie rozmawiamy, bo najpierw oczywiście jak się spotykamy, żeby sobie coś nagrać, żeby nagrać podcast, to najpierw siadamy u mnie tutaj przy tym stole, ro-, robię Szymonowi kawę, dodaję do tej kawy miodu, bo tam oczywiście zawsze musi być miód e, dla, dla Szymona. I najpierw sobie siadamy i gadamy, gadamy, rozmawiamy sobie. I oczywiście o czym rozmawiamy? O tym samym, o czym rozmawiamy później podczas nagrania podcastu. Więc zobacz, po prostu to są te tematy jednak dla nas najbardziej, one nas najbardziej kręcą. My rozmawiamy o, czasami o takich rzeczach, że ja się zastanawiam, czy ja jestem z kosmosu, czy to Szymon jest z kosmosu. Chodzi o to, że naprawdę to są dla nas bardzo ważne tematy. Jedne z takich ważniejszych, ja, ja nie mówię oczywiście, bo wszystko nas, mnie na przykład interesuje wszystko. Natomiast kiedy siadamy i nagrywamy podcast, to są dla nas tematy najważniejsze. No i jednak jest takie, taka iluzja, że kiedy my sobie, kiedy my nagrywamy podcast, jednak jest iluzja taka bardzo silna, że my sobie rozmawiamy we dwoje, że to jest rozmowa intymna i stąd jest taka większa odwaga, by podejmować tematy takie no, bardzo, bardzo ważne. No, są czasami takie momenty, że właściwie potem, kiedy montuję odcinek, to się trochę tak wstydzę, bo widzę i odczuwam, jaki to był jednak intymny temat, ale jednak no czasami niektóre, no nie, no nie mówię, no czasami coś tam wycinam e, drobnego, ale i, i jednak zostawiam, bo też nas nauczyli nasi słuchacze, którzy są po prostu, no z podcastami to jest też tak, że to też na pewno sam wiesz, że jeżeli ktoś już słucha podcastu, To, to, to musi być naprawdę ktoś, kto jest bardzo oddany temu podcastowi, lubi, jest fanem i to jest taka w pewnym momencie taka dość taka zamknięta grupa tych fanów. No ona oczywiście się powiększa, ale już nie tak dynamicznie jak na samym początku, więc jest to taka grupa ludzi, którzy wiemy, że to są ludzie, którzy doceniają to, co mówimy i że o, Stefan się poruszył, udowodnił, że jest, że jest, że jest żywym kotem.
Widzę, widzę. Wcześniej patrzył do miski.
No i, no i wiesz, to, to, to właśnie stąd wynika, wiesz, że my ma, mamy i wierzymy z Szymonem i, i naprawdę tak się dzieje, że my rozmawiamy absolutnie ze sobą szczerze, bo te rozmowy podczas tutaj kawowe rozmowy nie różnią się niczym od tych rozmów, kiedy już jesteśmy w, mo- w moim takim pokoiku, gdzie jest takie niby studio i tam sobie nagrywamy i rozmawiamy.
Mhm. No bo ja, wy macie obydwoje, macie zaplecze przecież radiowe, więc domyślam się, że czasami można zapomnieć o tym, że stoi mikrofon, bo on was pewnie już nie stresuje po tylu latach pracy w radio, ale ja chciałbym się jeszcze upewnić, czy pomysłodawcą waszego podcastu jest Karol Stryja, który też wspiera naszą akcję od, od początku. To Karol wymyślił, prawda?
Tak. Tak, tak. Znaczy tak, myśmy się spotkali z Szymonem w, ra- w Radiu Z. Byłam u Szymona w programie, rozmawia- i tak nam się świetnie rozmawiało. Po prostu dostaliśmy jakiegoś takiego odjazdu, po prostu no ja się czułam fantastycznie z Szymonem w tej rozmowie. On był, on słuchał i on, no, no byliśmy po prostu w takim rezonansie. No i po tej rozmowie doszliśmy do wniosku, rozmawialiśmy parę razy ze sobą, że my musimy coś razem zrobić. A może, i tam nawet padło, że podcast, no ale ja tak się wtedy podcastów jakoś bałam. Wydawało mi się to jakieś takie y, dziwne, odległe, jakieś takie nieosiągalne, wydawało mi się to trudne.
Mhm.
Nie zdawałam sobie sprawy, że tak naprawdę wystarczy postawić mikrofon, nagrać rozmowę, a potem to Stefan wraca na <laughs> swoje miejsce, ale teraz będzie tyłem. Przepraszam, bo się zajmuję Stefanem niepotrzebnie.
W porządku.
No w każdym razie i później pojawił się Karol Stryja, który Szymonowi powiedział, róbcie, zachęcił nas, założył nam wszystkie konta, powiedział co i jak, mi zrobił taką instrukcję, bach, bach, bach. Potem jeszcze nam pomógł, skontaktował nas z chłopakiem, który nam powiedział trochę o dźwięku, jak należy zadbać o dźwięk. No i teraz już sobie radzimy sami.
Mhm. Mówimy oczywiście o Karolu Stryi z podcastu Zawodowcy, który też wspiera naszą akcję, więc pozdrawiamy cię, Karol, serdecznie. A w naszej puszce widzę już trzy tysiące dziewięćset czterdzieści trzy.
Tak jest.
Bardzo prosimy jakąś okrągłą sumę.
O,
Jakbyśmy tak z Joanną dobili do pięciu tysięcy, to będziemy ogromnie wdzięczni.
tak, ja bym miała taki apel.
A ciebie jeszcze...
A, a, a powiedz Kuba, a ile my jeszcze będziemy rozmawiać?
Proszę.
Już niedługo?
Będziemy rozmawiać do dwunastej. Jeszcze mamy piętnaście minut.
A, jeszcze piętnaście minut. Ja bardzo bym prosiła, bardzo bym prosiła właśnie wszystkich tych, którzy nas słuchają, oglądają, że, że spróbujmy, spróbujmy.
O! Zobacz, jak mówisz jedno słowo, to podskakuje od razu licznik.
To ja będę patrzeć tutaj bardzo wyraźnie.
<laughs> Powiedz mi jeszcze, Szymon rzuca żartami.
Zróbmy, zróbmy pięć.
No tak myślę, że do piątki dojedziemy. Chciałem zapytać, bo Szymon rzuca żartami i puentami z prędkością karabinu. Czy z taką osobą dzisiaj możemy sobie poobgadywać, bo jesteśmy sami? Czy łatwo się dzielić mikrofonem z takim rozmówcą?
Na szczęście on ma swój i ja mam swój mikrofon, ale wiesz co, no, nie jest to łatwe. I ja, jak i robiliśmy pierwsze nagranie, zrobiliśmy na temat morsowania, bo wtedy była zima i tak wszyscy morsowali. No więc no i zobaczyłam, że a, absolutnie Szymonowi jest trudno jakby zaufać, że, znaczy zrozumieć, że jest, że jest druga osoba. Więc ja wtedy się uzbroiłam w cierpliwość. Wiesz, Kuba, po, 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 pomyślałam sobie, to się samo stanie, to się, to musi być proces. To nie wystarczy powiedzieć, Szymon, słuchaj, no ale daj mi dokończyć.
Mhm.
Nie, ja wiedziałam, że tak, to się tak nie stanie i my się po prostu musieliśmy siebie uczyć. Ja musiałam się nauczyć, że jest taki dynamiczny, taki karabin, a Szymon, a Szymon musiał się nauczyć, że o tutaj mi pani Ania coś napisała bardzo miłego, bardzo dziękuję, bo pani Ania,
Piszą, że cię kochają i że masz piękne okulary. Ja tak monitoruję, ale chcę, żebyś dokończyła myśl.
że mam właśnie tak, mam fajne okulary, no właśnie, mam takie okrągłe, też, też je bardzo lubię. I ja musiałam się nauczyć Szymona, że taki karabińczyk jest tutaj, który, nie, znaczy karabin, nie karabińczyk to coś innego. A, a Szymon się nauczyć, że w ogóle jest druga osoba, ponieważ Szymon, Szymon przez całe życie był takim y, wolnym strzelcem, zawsze sam na scenie, w radio.
Mhm.
On jest nauczony, że nie może być przestoju, że cisza to coś niedobrego w radiu. A wydaje mi się, że w podcaście
Że on ma tę umiejętność, że wszystko to, co on mówi, wszystko to, co on mówi jest tak genialne, że my czasami musimy sobie cofać podcasty albo, albo zwalniać, żeby wyłapać wszystko, wszystkie jego żarty i puenty, bo to jest naprawdę karabin.
tak, a ja powiem ci szczerze, że później, kiedy montuję materiał, to, no bo tam my troszeczkę go tniemy na kawałki, wrzucamy jingle, to kiedy czasami to montuję, to ja na nowo zaczynam rozumieć, co on tu powiedział, ponieważ to jest nie do wychwycenia w trakcie nagrania.
Mhm. Mhm.
I, i, i musieliśmy się siebie nauczyć. Ja uważam, że jest coraz lepiej, że Szymon naprawdę na to zwraca uwagę. Nasi słuchacze nam też na to zwracają uwagę, ale ja też mówię, że ja, ja lubię, kiedy możemy się nauczyć. Mi się podoba to, ten proces takiego docierania się i ja to absolutnie kocham w Szymonie, że on jest po prostu sobą, bo to jest najważniejsze, żebyśmy to, żebyśmy byli po prostu sobą w czasie nagrań.
Przekroczyliśmy cztery tysiące, bardzo Państwu dziękujemy i ja widzę, że jak Asia mówi, to licznik bije, więc to jest ekstra. Bardzo, bardzo temu kibicujemy. A powiedz mi, jak jest, bo podcast jest taką inną formą, mówisz do, do mikrofonu w swoim domu i potem dopiero kiedy poleci odcinek, czekasz na jakiś komentarz, oddźwięk, kiedy dopiero ludzie to usłyszą, ale przecież ty masz doświadczenie takie bezpośrednio z publicznością, gdzie masz od razu odpowiedź na to, co robisz. Która forma jest trudniejsza? Taka, wolisz ten kontakt bezpośredni z publicznością, czy tak na spokojnie poczekać?
Trudno powiedzieć, którą wolę i trudno powiedzieć, która jest lepsza. Na pewno ta, ta sceniczna jest taka, ona ci daje cały czas taki, wiesz, taką masz cały czas wymianę, taki zwrot, to idzie cały czas w jedną, w drugą stronę.
Mhm.
To jest bardzo, bardzo przyjemne i to nam dodaje na bieżąco siły. W podcaście jest ta różnica, że nie masz skąd brać tej energii, więc to jest w ogóle jakby zupełnie, zupełnie inna rzecz i masz tego partnera. To jest świetne. Myślę, że sama, gdybym robiła sama, to nie wyobrażam sobie, ale kiedy jestem z Szymonem i jeszcze mam takiego partnera, który ci, wiesz, cały czas daje pokarm, wiesz, w postaci nowych informacji, nowych doznań, przerywa ci, coś ci dorzuca, no to to jest, to jest, najle- to jest najlepsze, co się może zdarzyć.
Mhm.
My mamy, my to też czasami znamy w kabarecie podczas konferencjerki albo podczas prowadzenia jakiejś imprezy.
Mhm.
To też jest nowa sytuacja i tak prowadzimy najczęściej z Darkiem Kamysem, z moim szwagrem, prowadzimy i to jest tak, to jest świetne, kiedy jest partner, bo tak, na chwilę tracę siłę, nie wiem, nie mam pomysłu, jak dokończyć zdanie, coś, on jest, on jest, on wchodzi, potem widzę, że jemu trzeba pomóc i się wymieniamy, to jest świetne.
Mhm. Tempo.
Więc powiem ci, że nie widzę jakiejś, nie, nie mogłabym powiedzieć, że któreś jest bar- trudniejsze, któraś z, z tych rzeczy trudniejsza, czy scena, czy, czy podcast jest trudniejszy. My też tutaj pozdrawiamy panią Olę i wszystkich, wszystkich.
Tak, tak, my czytamy te wasze wszystkie komentarze, kochani, dziękujemy.
Wpłacajcie, kochani, wpłacajcie, bo no po prostu będzie...
Jak, jak mówisz, jak mówisz o tej publiczności, to to też... Jak mówisz o tej publiczności, to to przecież też jest ogromne wyzwanie. Ja pamiętam, jak sama parodiowałaś taką waszą Wickę jako nauczycielka z Poznania, która przerywa nagminnie, klepie się po kolanach i wrzeszczy. No tutaj jednak faktycznie ogromnym plusem jest to, że mówisz do mikrofonu i jeżeli partner nie przerwie, no to nikt nie przerwie. No chyba że wiercący sąsiad, bo takie rzeczy też się zdarzają.
Tak, ale wiesz co, wiesz co, Kuba, powiem ci, bo jeszcze wspominałeś o, o radiu, nie? Że, że mamy doświadczenie radiowe. Ja nie mam za dużego radiowego doświadczenia. Ja w Radiu Nowy Świat pracuję od dwa tysiące dwudziestego roku i rzeczywiście e, najtrudniejsza rzecz mi się zdarzyła, ponieważ zaczęłam prowadzić audycję Koncert Życzeń na żywo i były maile, musieliśmy reagować na maile, czytać te maile i przede wszystkim telefony. I to było najtrudniejsze doświadczenie. Ono mnie tutaj bardzo wzmocniło, ale jednak też mam partnera. Myślę, że najtrudniejszym doświadczeniem byłoby dla mnie prowadzenie samej jakiejś audycji. I tutaj no, podziwiam wszystkich tych, którzy są w takiej sytuacji sami, tak, tak samo podczas podcastu.
Tak mi się wydaje, że
Ja pamiętam, jak jeszcze nie mieliście w pierwszej audycji wszystkich piosenek i nie można było ich włączyć. To było genialny ten pierwszy koncert życzeń. W naszej skarbonce już cztery tysiące sto dziewięć, więc pięknie dziękujemy.
tak.
No, liczymy z Joanną, zostało nam niecałe dziesięć minut i czekamy na tą piątkę. Byłoby nam bardzo miło. A ciebie jeszcze chciałem zapytać, bo no domyślasz się, że jak mówi coś Joanna Kołaczkowska, to dużo ludzi może się z tym utożsamiać, czuje się silniejszym przez to. I no co innego jest, jeżeli my zapamiętujemy te twoje słowa, ale co innego, jeżeli ja pamiętam, jak mówiłaś dziubasku, ty moje słodycze, a co innego, jak mówisz poważne rzeczy na temat dzieciństwa czy leków. I no, to jest ogromna siła. Ja domyślam się, że ten podcast jest tak ważny i pomógł wielu ludziom. Czy takie było zamierzenie, czy to po prostu wyszło tak, że tak się wam swobodnie rozmawia z Szymonem?
Wiesz, wyszło nam jednak to po prostu samo nam to wyszło, ponieważ są to, tak jak mówiłam, tematy nam bardzo bliskie. I oczywiście, kiedy jestem na scenie, to jednak jestem ja, ta sceniczna Joanna Kołaczkowska. My musimy wykonać program, który sobie wymyśliliśmy.
Mhm.
Na, kiedy improwizuję, no to no, no też jednak ja się y, wcielam w jakąś postać. To są żarty, a kiedy my z Szymonem żartujemy, to jednak jest to taki żart, taki codzienny, taki podczas normalnej rozmowy.
Mhm. Mhm.
I myśmy tego nie zamierzali. My bardzo byliśmy zaskoczeni, że, że możemy ludziom pomóc i że wielu ludzi się utożsamia z tym, o czym my mówimy, jak mówimy o lękach, jak Szymon mówi o swoim A D H D, jak ja o, o, o depresji, kiedy, albo kiedy my mówiliśmy, rozmawialiśmy wielokrotnie o tym, że chodziliśmy na terapię i że terapeutyzowaliśmy się.
Mhm.
Ja byłam w terapii po ponad dziesięć lat, Szymon również, no to nie zamierzaliśmy tak, też nie, wiesz jak to jest, nie, nie planujesz, że o tym powiesz, ale kiedy zaczynasz rozmawiać ze swoim przyjacielem bardzo szczerze i bardzo, bardzo osobiście i, i ufasz, że ci ludzie, którzy nas słuchają, są po prostu dobrymi ludźmi, bo przecież chyba by ich nie było tutaj, to zaczynasz mieć takie poczucie, że jesteśmy w własnym przyjacielskim gronie i możemy porozmawiać o wszystkim, bo ja też wiem, że to, że te nasze podcasty nie, nie dotrą do, szer- do szerszych mas. Rozumiesz, ja po prostu wiem, że tak nie będzie, w związku z tym nikt nie będzie wykorzystywał tego, co mówiliśmy, bo ja, faktem jest, że tego nie przewidzieliśmy, że przecież mo- mogą to wykorzystać też ludzie przeciwko nam, bo przecież wiadomo, że można się ze wszystkiego pośmiać i hejt w internecie jest strasznie powszechny i, i wiedzieliśmy, że można to też obrócić przeciwko nam, ale no, dzięki temu, że jednak te, te, ten podcast nie jest aż tak, aż tak szeroko słuchany, możemy się ustrzec jakichś takich, wiesz, no, jakichś nieprzyjemności. Więc mamy takie szczęście, że rzeczywiście, tak jak podejrzewaliśmy z Szymonem, nie musimy za bardzo uważać na to, o czym rozmawiamy. Przez to jest to takie bardzo przyjacielskie. Wielu osób mówi, że mają takie poczucie, jakby, jakby z nami siedziały przy stole, ze mną i z Szymonem i jakby po prostu mogły słuchać, o czym my sobie gadamy.
Mhm, mhm.
I to jest takie miłe, nie, nie spodziewaliśmy się. My po prostu, wiesz, Kuba, myśmy po prostu chcieli z Szymonem, wy, wyczuliśmy się jak psy po prostu, że my jesteśmy tacy bardzo, bardzo podobni i że my musimy usiąść i do jednej miski i musimy po prostu coś razem zjeść, nie? <laughs> Rozumiesz, na tej zasadzie.
Więc ja, ja w imieniu wszystkich, jak, jak nazywacie swoich słuchaczy, w imieniu wszystkich Asiorów i Szymonów, dziękuję wam za tę odwagę, bo to jest naprawdę ekstra, że, że możemy tak posłuchać i się utożsamiać, bo to jest duża rzecz, którą robicie i naprawdę ogromna odwaga.
Że musimy...
I nie wiem, czy ty, czy ty liczysz, ale ja sobie sprawdziłem dzisiaj i nie wiem, czy Spotify liczy też ten epilog, czy nie, ale jesteście albo przy dziewięćdziesiątym dziewiątym, albo przy setnym odcinku już w tej chwili.
We wtorek, w najbliższy wtorek, czyli za dwa dni, będzie nasz setny odcinek. Jejku, to strasznie dużo.
No więc liczysz, okej. <laughs> Pozdrawiamy, pozdrawiamy, ale dostajesz tutaj mnóstwo komentarzy fantastycznych, więc ja myślę, że to grono jest dużo większe niż chyba ci się wydaje.
Liczę, oczywiście.
A powiedz mi, wy zaczęliście, a w marcu dwadzieścia jeden, bo mam tutaj też, czy było coś takiego, bo, bo podcasterzy lubią mówić o klątwie ósmego odcinka, czy to od razu była fala tematów, czy, czy mieliście jakiś taki blok w którymś momencie, że nie będzie o czym mówić?
Tak? Jejku, to ja do, dobrze, że nie wiedziałam o tym. Szymon też nie wiedział. O klątwie ósmego odcinka, to ja zobaczyć później, który to był. Nie, w ogóle nie mieliśmy. Jeśli chodzi o tematy, to mamy tak dużo tych tematów spisanych i to jest tak, my mamy zawsze tako, tako, taki odjazd. A przy okazji chciałam pozdrowić wszystkich, wszystkich, którzy nas oglądają i słuchają i bardzo prosimy o wpłaty. Y, tutaj liczyliśmy na to, że będzie pięć tysięcy. No i mam nadzieję, że to...
No zostało nam już niewiele czasu.
No, ale to w takim razie mam nadzieję i będę tutaj tego pilnować, będę zerkać, czy ta kwota się, ona się na pewno zwiększy, Kuba, ona na pewno będzie już przy następnym.
Zwiększy na pewno, jesteśmy...
No, tak, ja tutaj wierzę we wszystkich.
Jesteśmy pierwsi. A powiedz mi jeszcze, ostatni odcinek, historia z saksofonistą, skądinąd też bardzo odważna i żarty Szymona kosmiczne. Ja musiałem cofać, jak powiedział, żeby się wygiął saksofon, to się popłakałem, bo to jest naprawdę bardzo zabawne, ale to jest pierwszy raz, kiedy nie wiedzieliśmy wcześniej, o czym będzie odcinek. Wahałaś się, czy to powiesz, czy, czy po prostu chcieliście nas zaskoczyć?
Wiesz co, nie, nie, nie wahałam się, tylko to, to był taki, bo kiedy się zwykle umawiamy z Szymonem na jakieś tematy i, i Szymon mówi, no dobra, a może taki, albo ja mówię, albo taki, dobra, wybieramy taki, to ym, omawi- zawsze mówimy, Szymon, ale mi nie mów szczegółów. I on mówi też tak, ale mi nie opowiadaj, bo my chcemy na świeżo usłyszeć podczas nagrania.
Nie wystrzelać się.
Nie wystrzelać się, bo oczywiście to wie, wie, że to tak jest. No i, no i w pewnym momencie ja przypomniałam sobie moją, moje właśnie największe upokorzenie w życiu, właśnie to, o, o, tej, o tej historii z saksofonistą. I pomyślałam, że absolutnie już jestem gotowa, żeby o tym opowiedzieć. Potem, kiedy to, monto- kiedy opowiadałam, to nie, bo byłam zaangażowana w opowieść, ale o, dziękujemy bardzo od pana Dominika za sto, bo dziękujemy, tak.
Tak jest, przekroczyliśmy. I, i ruszyła skarbonka znowu.
I, bo, o, bardzo się cieszę, bardzo się cieszymy, bardzo dziękujemy. No i kiedy, kiedy nagrywaliśmy, to byłam zaangażowana, opowiadałam, ale kiedy montowałam, to tak się tak na nowo czułam ten ból tej sytuacji i taka byłam zawstydzona, że ludzie będą tego słuchać. Ale wiesz, ale za chwilę to porzuciłam i stwierdziłam, no trudno, no, no tak było.
Ale wiesz, że dzięki tej twojej odwadze, dzięki tej twojej odwadze, jakiego kopa dałaś wielu ludziom, którzy słuchali i sobie pomyśleli, kurczę, jeżeli Joanna Kołaczkowska miała odwagę powiedzieć głośno, to przecież ja też mogę mówić, no przecież nie, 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 nie jednemu z nas, czy nie jednej z nas ktoś kiedyś zrobił takie świństwo. Ja zapraszam do odsłuchania tego odcinka, bo to jest bardzo odważna opowieść na, na taki, no nie, nie będę zdradzał, wasze odcinki oczywiście wszystkie są genialne, ale ten jest, jest mega odważny i fajnie się tego słucha, bo każdy się podobnie kiedyś czuł. Powiedz mi, chcieli, ja chciałbym jeszcze, bo już kończymy powolutku, chciałbym pozdrowić i podziękować Karolinie z podcastu Zalatana, która umawiała się z tobą i to ona ciebie zaprosiła, jeżdżąc po Indiach w ogóle, bo wy w nocy korespondowałyście obydwie, więc pozdrawiamy Karolinę serdecznie.
A pozdra- ja pozdrawiam cię, Karolino, bardzo też serdecznie. O i czy ja widzę, że pięć tysięcy jest?
Joanna, pięć tysięcy pięćdziesiąt dwa.
Uuu!
Bardzo się cieszę.
Jejku, kto to taki? Kto to taki dobry?
Bardzo Państwu dziękuję. O.
A kto to taki dobry?
Zaraz będziemy sprawdzać, kto to taki dobry Aleksa. dziewięćset złotych ktoś tutaj miał pięć, jest pięć.
Wiesz co, Kuba, to chyba był anonimowy.
Wszystkiego dobrego dla Joanny. Widzimy tylko dla Joanny i Kuby. Nie wiem, kto to zrobił. Dowiemy się pewnie później. Powiedz mi tylko jeszcze już na sam koniec, od kiedy grasz z Wośpem i czego możemy się spodziewać w swoich odcinkach w najbliższym czasie?
No. Jeszcze dzisiaj, jeszcze co jeszcze dzisiaj robię? Od kiedy gram?
Nie, nie, pytam, od czego możemy się spodziewać, od kiedy i czego spodziewamy się w odcinkach.
Od kiedy?
Wszystko naraz chciałem powiedzieć.
A, w, odci- w odcinkach, no to mamy całą masę, mamy całą masę pomysłów, a kolejny odcinek będzie o, uwaga, o y, takiej wpadce Szymona, bo Szymon, y, zauważyłam, że ma coś takiego. Kiedy opowiedziałam mu kiedyś y, straszną historię, też w czasie nagrania, ale postanowiliśmy to wyciąć, wiesz, Ocenzurowaliśmy to. Zapytaliśmy paru znajomych, czy, czy jednak to oni mówią, że jednak nie. To było z przedszkola. Wiesz, takie historie z przedszkola, więc możesz się domyślać, czego do-, <laughs> dotyczyły i że jednak one by przekroczyły, że ludziom mogłoby być jednak się zrobić nieprzyjemnie. I Szymon od razu odwdzięczył mi się podobną historią, żebym się nie czuła źle. Oczywiście my, to, my tego nie wrzuciliśmy, ale w tym przypadku, kiedy ja opowiedziałam historię z saksofonem, saksofonistą bardziej, to powiem ci, tak samo też musiałam, dopiero podczas montażu zrozumiałam ten żart, wiesz? Tak jak ty mówiłeś, że musiałeś cofać. To y, Szymon powiedział, Aśka, następny odcinek opowiadam moją katastrofę wizerunkową. I bardzo się cieszę, bo on troszeczkę jakby złagodzi to, co po mnie, rozumiesz?
No,
On, on, dlatego właśnie Szymon tak
w takim razie czekamy teraz, czek, czekamy teraz na te, na te rewelacje ze strony Szymona. Państwu ogromnie dziękujemy, że udało nam się z Joanną przekroczyć pięć tysięcy złotych. My już będziemy zapraszać następnych, następnych, którzy wchodzą.
Boże, jak ja się cieszę.
Ja mógłbym z tobą rozmawiać tak cały dzień, ale mamy ogromne tempo w tym roku, ponieważ wszyscy mają tylko dwadzieścia minut, a wiem, że ty masz jeszcze zobowiązania dzisiaj i czytasz, i będziesz w radio, więc wszystko leci do jednej puszki.
Ja też. Tak.
Pięknie ci dziękuję, że zgodziłaś się do nas dołączyć.
Dziękuję bardzo.
Jesteśmy
Pozdrawiam. Pozdrawiam wszyscy. Kocham was.
zaszczyceni. O, pojawiają się następni, więc trzymamy kciuki. Dziękuję ci pięknie, Joanna. Do zobaczenia.
Dziękuję. I mam stąd wyjść po prostu.
A tu tak jest. Wystarczy kliknąć czerwoną słuchawkę. A tutaj już <laughs> dziękujemy pięknie.
Wyrzucacie mnie.
<laughs> Zapraszamy do nas również.
Pa, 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 pa.
No i widzę tutaj następnych, już to już weterani od początku z, z podcastami dla wośp. W jednym okienku razem lepiej, w drugim okienku na zdrowie. Kochani, o czym będzie wasze wejście? Już nie chcę wam zabierać czasu, bo i tak przekroczyłem.